Dla majora pompę do penesa, gdyż jestem fanem pana majora, pracuję jako lekarz w szpitalu. No tak napisane, poważnie, proszę. Na jednym z filmików zauważyłem, że major zabawiał się swoim penesem na wersalce przy papieżu i jego penes jest bardzo mały. Ma około pięć centymetrów.
To niech przyjdzie,
<laughs> Krzysiek, nie dotykaj tego twarzy. Poczekaj, ja przeczytam najpierw.
to niech przyjdzie i sprawdzi.
Jako lekarz zalecam stosowanie pompy powiększającej jego penesa, która sprawi, że urośnie z jego pięciu centymetrów, które ma do piętnastu centymetrów w około trzy miesiące.
O, a co to jest?
No to pompa dla, na powiększenie. <laughs> O matko. Oje. Dla pana Krzysztofa zaś wysyłam automatyczną piździoszkę bożą, wzorowaną na oryginale czarnej Tereski, która się zgodziła użyć swojego przyrodzenia jako wzoru do wysłanej automatycznej piździoszki.
O to.
Wszystko po to, aby złe ludzie nie gadały, że nigdy nie miał kobiety. Teraz skończą się głupie gadania. Pozdrawiam serdecznie, Józef S. Lekarz.
O, pozdrawiam też.
Proszę. To tutaj się co? Do czego to? To do, dla Wojtka.
Nie, to dla Wojtka.
Nie, tam to chyba... Młynek do kawy, ty.
Co?
To młynek do kawy może.
No, to pokaż.
Daj dla Wojtka to, no pokaż mu.
To pokaż, co to jest.
Daj dla Wojtkowi, daj, co, gdzie mi tu dajesz? Drży? Co to jest w ogóle? Do czego to, Wojtek?